Witajcie, ja jestem Manuel. Ci, co mnie obserwują, to powinni wiedzieć. Chciałem na wstępie Was przeprosić za moją dosyć długą nieobecność na kanale i nie robienie żadnego kontentu, żadnych gierek. Za to Was serdecznie przepraszam. No ale niestety sprawy osobiste. Chciałem poinformować Was o tym, że chcę powrócić i powracam na YouTube'a. Będą to piątki, a najpewniej soboty. W piątki będą to od godziny 17, w soboty z tego tytułu, że jest weekend, tak 18, 19. Na tym kanale pojawiać będzie się content generalnie z Call of Duty Warzone 2. No, wszelakie typu gry, jak Od Nowa, jak DMZ. To będzie luźne granie, takie luźne gameplay po prostu. Odstresować się po całym, jak to się mówi, zgiełku całości, zgiełku dnia, odpocząć, postrzelać sobie for fun. Jak będzie ktoś zainteresowany, bo najczęściej będę pewnie nagrywał z kontakt z grupą, z Messengera, ewentualnie z bratem. Jak ktoś będzie chciał wziąć udział w takiej nagrywce, to serdecznie zapraszam do skontaktowania się ze mną, czy to w komentarzach pod filmikiem, czy gdzieś. A dzisiaj widzimy się o godzinie 17 na Warzone. Elos, do zobaczenia.